Cześć kochani, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was po takiej dłuższej przerwie, bo już dawno nic nie wrzucałam, a przychodzę do Was z miksem za 25 zł. Mamy jedną sztukę za 10 zł, postawiłam na wielką czarną perłę. Mamy super linię, przypływ kasy, owocową eksplozję i super trzynastkę. Zobaczymy, jak ten miks za 25 zł się spisze. Zaczniemy sobie od tej najmniejszej zdrapki, od super trzynastki. Tutaj po prostu szukamy trzynastek i sprawdzamy, co my mamy. A mamy, o proszę, patrzcie, jakie miłe zaskoczenie. Na samym początku 13. Pójdzie dalej? No nie, już nie chcieli dać. Ale ważne, że chociaż jedna. I trzynastka daje nam 2 zł. Kontrolna F się zgadza, także super. No to teraz owocowa eksplozja. Może troszeczkę Was przybliżę, żebyście lepiej widzieli. Ok. I sprawdzamy sobie o nasze owocki. Zdrapka z numerem 31 i patrzymy. Pierwszy symbol, którego szukamy, to jabłko, a drugi to wiśnie. Ok, wcelowałam, żeby wszystko, żeby nie odkryć kontrolnych. I szukamy jabłuszko i wiśnie. Tu dobra, to mamy jabłko i wiśnie. Wiśnie mamy i jabłko. Jest jabłko. I tu jeszcze jedno. I wisienki już nie widzę. Ok, kolejne dwa to melon i ananas. I sprawdzamy melon i ananas. Tu mamy melony. Ok. Ananaski mamy tu i tu. A melona. Ok, na razie nie widzę. Kolejne dwa symbole. Banan i figa. I tak, figę mamy tutaj. Są figi. Figa i banan. Tu jeszcze figa. I tu banany.
Kolejne dwa. Gruszka i cytryna. Tu mamy cytrynkę i gruszka. Jest gruszka. Tu są gruszki. Tu i tu, ok. Cytrynki i gruszki więcej nie widzę. Kolejne dwa symbole to truskawka i karambola. Karambolę mamy tu, a truskaweczkę tutaj. Ok, następnie kiwi i arbuz. Tu jeszcze truskaweczka. Tu mamy arbuza, tu mamy kiwi, tu jest kiwi, tu jest jeszcze arbuz i tu jeszcze kiwi. Ok. I ostatnie dwa. Winogrono. Winogrono mamy tutaj. Jest tu i tu. I ostatni symbol to kokos. Kokos mamy tu i tu. Jest jeszcze tu i tu. Ale tu już nam wszystko inne poblokowało linię. Sprawdźmy sobie kontrolne. SAP, tak jest, wszystko się zgadza. Zdrapkę mamy pustą. No to teraz może przypływ kasy. Przypływ kasy z numerem 15. Szukamy wygrywających liczb. A mamy 19, 8, 6 i 27. I szukamy. 17 nie ma. 26 nie ma. 23 również. 28 obok i 4 nie ma. Następnie 16, 9 to też nie, 22, 1 i 7, czyli wychodzi na to, że zdrapkę mamy pustą. FPC kontrolna, także wszystko się zgadza.
No to co, weźmy sobie wielką czarną perłę za 10 zł, a superlinię zostawimy na koniec. W czarnej perle szukamy dolara lub pierścionka, który nam pomnoży wygraną razy 2. A zdrapkę mam z numerem 14. I sprawdzamy, co my tu mamy. Naszyjnik, narty, cytryna, biedronka, wiśnie i róża. Prezent, muszka, klucz, bransoletka i tulipan. Łódka, gwiazda, ananas, słońce, podkowa i zegar. I ostatnie trzy szanse. Winogrono, trofeum i szpilki. Czyli również zdrapka pusta. Kontrolne mamy DR. Także niestety. I zostaje nam ostatnia zdrapka, superlinię. Superlinię mam z numerem 23 i szukamy symboli. Pierwszymi są balony i gwiazda. I sprawdzamy. Balony i gwiazda. Gwiazdkę mamy jedną, mamy drugą. Balony i gwiazdka. Tu mamy balony. Tu mamy gwiazdkę, gwiazdkę i balonów już nie widzę, chciałam mówić, ale mam. Jeszcze jedne są. Ok. Kolejne dwa symbole. To arbuz i wiatrak. I sprawdzamy. Arbuz i wiatrak. Arbuz mamy. Tu kolejny. Arbuz i wiatrak. Wiatrak mamy tutaj. I więcej już nic nie widzę. Kolejne dwa symbole. Piłka i moneta. I sprawdzamy. Piłka i moneta. Nie widzę ani jednego, ani drugiego. Ok, jedziemy dalej. Okulary i klucz. Okulary i klucz. Okulary są. Klucz również. I jeszcze kluczyk mamy tutaj.
Kolejne dwa symbole to rolki i czapka. I sprawdzamy tu rolki. Rolki i czapka. Tu mamy rolki. Tu jest czapka. Tu czapka i tu rolki. Dalej cytryna i serducho. Mamy cytrynę. Przy okazji znaleźliśmy czapkę. Cytryna i serducho. Chyba nie ma. A jak jest, to zaraz to znajdziemy. A dalej szukamy korony i podkowy. Koronę mamy tutaj. Korona i podkowa. Korona jest. I to by było na tyle. Ok. Następne symbole to leżak i sakwa. Leżak i sakwa. Mamy leżak. Kolejny. I jeszcze jeden. Ok. Następne symbole to motyl i biedronka. Motyl i biedronka. Mamy motylka. Tu jest motylek. Tu mamy motylka i biedronkę w jednej linii. I to by było na tyle. Ostatnie cztery symbole do końca zdrapki. Mamy kwiatek i tęczę. Kwiatek jest. Tęcza również. Tutaj i tutaj. Tu i tu kwiatuszek. Ok, ostatnie dwa symbole. Przedostatnim są klapki. Klapki mamy tutaj, mamy tutaj i klapki nam tworzą linię. Jeżeli wszystko dobrze zdrapałam, to tak jest. Zaraz sobie to sprawdzimy. Mamy klapki.
I dalej tutaj również klapki. Ok, ostatni symbol. Ostatnim symbolem jest diament. Diamencik gdzieś był, ale on nam chyba tu nic nie wniesie. Tak jest, mam ostatniego tutaj. No i co? I sprawdźmy sobie, czy wszystko się zgadza. Kwiat był, motylek był, klapki były i leżak był. Także pozostaje nam odsłonięcie tej zacnej jednej linii, pod którą kryje się całe 5 zł. Czy kontrolne literki nam to potwierdzą? Tak jest, mamy 3 razy B. I podsumowując, kochani, dzisiejszy odcinek na 25 zł odzyskaliśmy 7. Mamy 5 zł w superliniach i 2 zł w super 13. Także wynik nie najgorszy, mogłoby być lepiej. No ale cóż, to tylko zdrapki. Gdybym wiedziała, że tam nic nie ma, to pewnie bym ich nie wzięła. Nie dałabym lotto tak łatwo zarobić pieniędzy. Dobra, kochani, żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!